No i witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, jak widzicie, już po miniaturce jest nietypowa akcja. A nietypowa akcja jest ten oto DET, którego będę dzisiaj próbował zreanimować. Już tutaj powoli zacząłem działać. A już co zacząłem działać, to tak, wymiana filtrów paliwowych. Jedno zostało wykręcone, bo niestety złe paliwa. Wymieniona pompka zasilająca, bo pompa była uszkodzona. Tutaj jest wymienione już są wężyki wszystkie na gumowe, bo były takie plastikowe, nie wiem czy od gdzieś tu leżą, które z każdej strony puszczały. Te się nie nadają do paliwa, bo twardnieją, strasznie są twarde i wszędzie puszczają powietrze. No i zacząłem się interesować tutaj właśnie filtrem bąkiem. I zobaczcie, nie jest tak aż źle, nie wiem czy będzie widać tu. O, jest taka cienka warstwa około, nie wiem, 2 mm. Tak więc ktoś tu jeszcze już zaglądał. Spodziewałem się o wiele gorszego widoku, ale nieźle. I teraz wystarczy do końca wyczyścić tego bąka, zalać paliwo, zmienić olej. No i będziemy powoli próbować go odpalać. Kolega pojechał właśnie po nowe filtry paliwowe. Tutaj niedaleko jest Agroma, także nie jest tak źle. I będziemy go powoli, powoli składać. I zostanie jeszcze wymieniony olej w układzie hydraulicznym, tak więc jest sporo roboty. I widzimy się już za chwilę. Cała eksploatacja już została wykonana, ale niestety próba odpalenia została przerwana z tego względu, że ten oto rozrusznik odmówił posłuszeństwa. Ten silnik odpalamy, jakby to powiedzieć, dwa silniki odpalamy, ten, albo może inaczej jeszcze powiedzieć, zespół silników odpalamy tak. Najpierw jest ten rozrusznik, który jest tu w tym miejscu i ten rozrusznik odpala ten oto silnik spalinowy dwusuwowy. Ten silnik pełni funkcję rozrusznika w tym oto pojeździe. Czemu tak? Myślę, że on jest przygotowany na syberyjskie warunki, gdzie silnik dwusuwowy zawsze odpali, a to z tego względu, że benzyna nie zamarza, nie wytrąca się parafina i on zawsze odpali. I wtedy jest możliwość go dłuższego kręcenia bez możliwości rozładowania akumulatora i w takich warunkach powinien zawsze odpalić, ewentualnie gdzieś podgrzać jeszcze może jakąś świecą żarową, płomieniową, czymkolwiek, nie wiem. No a jak to wygląda, to sami wiecie, kurde. Płynie taka anegdotka, że z ruskich sprzętów, jeżeli gdzieś się nie leci olej, to znaczy, że już go nie ma. Tutaj właśnie kolega Kamil się pytał, słuchaj, ty uszczelniamy ten rozdzielacz, ja mówię, <laughs> tu się cieszy, tylko tak się poci, bo ewentualnie wymiana, ale to i tak jest walka z wiatrakami, bo z ruska nawet nowego będzie lecieć. Także czekam na razie na rozrusznik, bo ma jeszcze jeden w zanadrzu. I za chwilę go podłączymy i zobaczymy, co to zrobi.
I będziemy próbować dalej. No i dobra, rozrusznik już założony drugi, tylko teraz by trzeba było kawałek kabelka, żeby można było to kluczem, nie?
Kluczem. Kluczem, kluczem, kluczem.
Czekajcie, tu coś jest. To nawet śrubokręt. Co, próbujemy?
Jo! Szef, a paliwo tutaj, żeby odkręcić, to tak czy w bok?
No tak na dół musi być, nie?
Na pewno?
No?
Czekaj. Bo ja tu właśnie on jest dziwny ten. No ruski w końcu, nie?
Żebyś ty tego nie łamał, nie?
Wiesz co, a weź zobacz tam z dołu.
Ja tam, czekaj, zobaczę tutaj. Ale pachnie paliwem. O. Czekaj. Czekaj, nic nie leci.
A teraz?
Nic nie leci. No czekaj, weź otwórz to. Na dół.
No.
Ale nie idzie ani dmuchnąć, może tam jest zajebany ten odstojnik.
A teraz? A teraz?
Czekaj.
Teraz słyszałem.
Puh, to jest na odwrót wtedy, to ruskie gówno.
No właśnie, dlatego mówię, bo to jest... Pieniądze nie mogę odciąć.
Dobra, spróbujemy. Ty będziesz dawał gazu?
Gazu to można wajchą dać.
No ale ja trzymam ten. Dobra, ale tu, tym małym silnikiem.
A gdzie jest gaz do mojego? Tu.
Tu.
Ale on ma sam ten.
Aha, on sam utrzymuje.
Sam powinien, no?
A ma iskrę w ogóle?
Powinien mieć. Ogień.
O, chce żyć. Jak łezka. A weź daj gazu jeszcze. Albo tam przypompuj. Teraz jo.
To jest coś odjebane.
Czekaj. No to jest coś ten. Tutaj trzeba włożyć to, bo to jest wyrobione, wiesz? Dlatego była tetrytka.
Aha.
To jest wyrobione, ten przegub jest wyrobiony. On tutaj sobie chyba sam reguluje obroty. Tak więc ten. A weź tam jeszcze go przepompuj.
No przelatuje, zobacz.
A trzymaj jeszcze, trzymaj tam. Gówno. A jakbym mu dał tutaj, nie wiem, czekaj, przez filtr.
No ja tak to normalnie. Aha.
No. Pierwszy.
Czyli o co to chodzi, żeby to paliło?
Co? No świeca musi być nowa.
O to.
Świecę wymieniliśmy i teraz zobaczymy, czy odpali jeszcze raz, bo już od razu odpalił.
No i dupa.
Bo tu jest taki ten, nie?
No.
Rozprężnik, tak się nazywa?
Tutaj trzeba ten, tytrytką złapać, bo to się wypina i jest dupa. Czekaj, tytrytki gdzie są? W taczce, jo? O, daj tytrytkę, bo my to inaczej go nie odpalimy. Ale widzisz, jak on sobie ten dodaje i odejmuje gazu? Ale głośno jak ścisz jest. Świeca od malucha wyleciała. Tak jak było fabrycznie tutaj, tytrytka.
Właśnie fabrycznie ono nie było, oni wymieniali coś tam i tam.
A w tym drugim silniku nie ma tego lepszego cięgienka.
Właśnie to jest to cięgienko z tego drugiego silnika.
Aha.
Wymieniali gaźnik cały.
No to by trzeba tutaj zregenerować. Dobra, palimy jeszcze raz. Grzmota.
Tam na luz patrzyłeś, czy on jest na luzie?
No już kręciliśmy silnikiem.
A, to by ruszył?
No, czekaj.
Myślisz?
Masz wyciągnięte ten?
Co?
Czekaj. Tak, dobra. Gada! Ale... Osłona trze.
No?
Osłonę trzeba poprawić, bo to aż iskry wali, wiesz?
Ja?
Kurde, zagadał. I co?
Ale to nie waliło wcześniej.
No czekaj, to trzeba tylko lekko odgiąć, może coś się stało.
Pierdylnąć młotkiem.
O.
Kurna Olek. No? Wiesz co, nie, bo akurat deciorkę odpaliliśmy później.
Czekaj.
No.
Delikatnie obciera. Kurde, co tu jest? Czekaj. No to co, jeszcze raz próbujemy? Ale obroty miał nie może być, kurde, ogromne, co?
Ale mały czy duży?
Ten i ten. Kuźwa się wkręcili. Tylko tego by trzeba tutaj... To trzeba by całe wyjąć i heftnąć tam od tyłu, wiesz?
To jak go odpalimy, to można to później wziąć, wiesz.
No ważniejsze, żeby palił, nie?
Czekaj, może go jeszcze skręcić czy wcisnąć, nie?
No tylko, żeby on musi pracować jeszcze, nie?
Znaczy on będzie, chyba.
Dobra, dobra, czekaj.
Chyba za mocno może przyjechać.
No i za mocno, no. I teraz widzisz, on nie ma tej możliwości, bo tutaj jest w środku regulator obrotów, który powinien cały czas utrzymywać obroty w kosiarce, nie?
Dobra.
No. A paliwo jest?
Jest.
Ty małpo. Co, nie ma mocy? Jeszcze delikatnie obciera.
No.
Delikatnie obciera jeszcze.
Ale teraz mały trzeba gdzieś... A, on też, tak? On jest wyłączony. Mały.
No.
Paliwo zakręcił.
Teraz zakręci paliwo trzeba, nie? No i to trochę obciera. Trzeba zrobić to. No. Ale pięknie, co?
Silnik chyba nie jest zły.
No silnik chyba jest elegancki, on jeszcze oryginalny jest, nie? Ile on tu stoi?
No.
Rok. Po roku czasu został odpalony. Dobra, przepłukujemy tą hydraulikę?
No.
Dobra. No.
A, jego nie było.
No.
A, bo my... On tutaj zakręcił, nie?
No.
Ale... No. Ale on, wiesz, nie mógł, nie mógł, nie mógł.
No, a teraz jest gitara. Ale to wystarczyło w tym małym silniku świecę wymienić, nie? Żeby odpalał.
Ale nie silnik.
Ale ty no silny, co? Jednak stare ruskie silniki to są stare ruskie silniki.
Miotla nie ma miotla.
Dobra, jeszcze taśma jest do zregenerowania. Czyli teraz tak, przelewamy hydraulikę, bo jest nalana nowa. Weź, idź luz. Dobra, to nic nie zostanie.
Nie wiem,
Nie wiem, czy cokolwiek będzie widać, ale przed chwilą założyliśmy siłowniki i zobaczymy, czy to będzie działać. Bo siłownik... O kurde, idzie od górą. Działa! Jeszcze obciera opona. O.
Działa! Elegancko. No i udało się, nie?
A?
Udało się!
Będzie pan zadowolony.
Kurde. Picabello. Co?
Nie haczy tam o te przewody, nie?
Nie, nie haczy.
To zastanawiam się, jak ja go wezmę w dół, to on powinien go podnieść, czy nie?
Właśnie nie wiem, jak to działa w tym, nie? Ogólnie są dwustronnego działania siłowniki.
Nie wiem, bo jak on spuka.
No. A może jeszcze zapowietrzony jest, nie?
To i tak
Ale coś ma.
to tam delikatnie to wie.
No zobaczymy, nie?
A to zostało
Co? No. I jeszcze wszystkie osłony, nie?
A?
Jeszcze osłony hałasują. Ale tu w środku, nie? Czy nie? No, ale cała drży, nie?
I to
Zobaczymy, nie?
Technika nie.
<laughs>
Jakby buta nie było, to ja bym pojechał, ale...
Nie założysz, jeszcze tak na półcikłach jest miejsca.
To płachaty tym.
No. No i dzisiaj nie uda się z gąsienicami nic zrobić, to już będzie na kolejny dzień robota. Ale ogólnie tak tu Kamil mówił, że dzisiejszy plan jest wykonany. No i co tu wiele więcej mówić. Będziemy już powoli kończyć. Ale, bo prędzej tutaj, jak to tutaj było, to te siłowniki tutaj leciały jak głupi i były one regenerowane, teraz są zrobione i są szczelne. Ale najważniejsze, że teraz wszystko pali na dotyk. Przede wszystkim ten mały silnik, bo z tym małym silnikiem to chyba z godziny czasu walczyliśmy. Ja mówię, kurde, tu trzeba świecę wymienić. Wymieniliśmy świecę, odpalił od strzała, tak jak widzieliście zresztą. Elegancko, ale silnik tu ten główny zdrowy jak serek. Aż zdziwiony jestem, no kurde. I to są właśnie stare silniki rosyjskie. I co? Finito na dzisiaj, co?
No tak.
Dobra, tak więc my się już będziemy z wami żegnać. I do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.